Jeśli spytałbym się Was o największy obraz Jana Matejki, pewnie większość powiedziałaby odruchowo Bitwa pod Grunwaldem. Wielkie, majestatyczne płótno umieszczone w ogromnej sali Muzeum Narodowego w Warszawie na pewno robi wrażenie zarówno rozmachem treści, jak i formy. Jednak jak widzicie po tytule tego materiału, wcale obraz ten nie jest największy w dorobku krakowskiego mistrza malarstwa historycznego. Żeby znaleźć jego najobszerniejsze płótno, musimy przenieść się do Rogalina. Tak, właśnie tam znajduje się największy obraz Jana Matejki, a mianowicie Dziewica Orleańska Joanna d'Arc, mierzący 484 cm na 973 cm, co daje mu powierzchnię 47 m2. Dla porównania Bitwa pod Grunwaldem mierzy 425 na 987, co daje mu powierzchnię 42 m2. Skąd w ogóle obraz wziął się w Rogalinie? Do tego zaraz dojdziemy. Najpierw powiedzmy sobie, czemu Matejko go stworzył. By the way, jeśli chcecie posłuchać więcej o życiorysie Matejki i o tym, jak utopił swoją żonę w Bosforze, odsyłam Was do materiału, który już jakiś czas temu opublikowałem na kanale. Link zostawiam w opisie filmu, a także w karcie po prawej stronie ekranu. Matejko Dziewicę Orleańską ukończył malować w 1886 roku i zaprezentował ją na Salonie Paryskim rok później. Obraz, co by tu mówić, no szczerze nie wzbudził zachwytów, a co więcej, skrytykowano go od lewa do prawa. Był to znak, że moda na wielkie, rozmachowe malarstwo historyczne mija na rzecz coraz to śmielej poczynających m.in. impresjonistów. Jednak znalazł się jeden człowiek, który owym dziełem się zachwycił do tego stopnia, że zrobił wszystko, by obraz ten kupić, a z racji wielkich gabarytów postanowił nawet specjalnie dla niego wybudować galerię, w której się pomieści. Mowa oczywiście o Edwardzie Aleksandrze Raczyńskim, wielkim polskim kolekcjonerze sztuki, ojcu Edwarda Bernarda Raczyńskiego, który był polskim prezydentem RP na uchodźstwie. W swojej kolekcji zebrał 466 dzieł kupowanych w największych europejskich miastach i były to głównie dzieła polskich mistrzów malarstwa. Samo przeznaczenie obrazu było w teorii zgoła inne niż zawiśnięcie na ścianie pałacu w Rogalinie. Matejko chciał ten obraz podarować w darze Francuzom jako pewnego rodzaju zadośćuczynienie za uczestnictwo Polski w Komunie Paryskiej. No jednak żaden dyplomata nawet nie zdecydował się w tej sprawie interweniować.
Dobra, o samej historii obrazu już trochę sobie opowiedzieliśmy i skupmy się może wreszcie na tym, co obraz w ogóle przedstawia. A jak to u Matejki dzieje się sporo. Japońska sałatka, jak to powiedział Tarkowski, widząc to dzieło. Płótno przedstawia francuską historię, a dokładniej triumfalny wjazd Joanny d'Arc do Reims przed koronacją Karola VII. I teraz trochę takiej szybkiej historii i kontekstu. Trwa właśnie wojna stuletnia pomiędzy Anglikami a Francuzami, którzy to przegrywają coraz więcej bitew na rzecz wyspiarzy. Nasza młoda Joanna w tym czasie w wieku 12 lat doznaje pierwszego widzenia. Ukazuje jej się wedle, co możemy odczytać z jej własnych zapisków, Archanioł Michał, święta Katarzyna i święta Małgorzata, którzy oznajmiają jej, że wolą boską jest przepędzenie Anglików z terytorium Francji. I to właśnie do Joanny będzie należało poprowadzenie wojsk francuskich ku zwycięstwu. Dziewczyna rok później, a czyli w wieku 13 lat, składa śluby dziewictwa, no a wizje nie ustają, więc w wieku 16 lat rozpoczyna starania o przyjęcie jej do wojska. Najpierw z marnym skutkiem, no ale w końcu po jakimś czasie dopina swego. I w 1429 roku pojawia się ona na dworze delfina Karola, czyli ówczesnego prawowitego dziedzica francuskiego tronu, na pograniczu Szampanii i Lotaryngii, twierdząc, że przemówił do niej Bóg, który nakazał jej wyrzucić Anglików z Francji. 10 marca Joanna przybyła do zamku Chinon, gdzie rezydował Karol, spędzając czas na dworskich zabawach, nie myśląc zbytnio o jakiejś większej potyczce z Anglikami. I według legendy Karol, chcąc poddać Joannie próbie, postawił na swoim miejscu jednego z dworzan, a sam ukrył się między sługami. No Joanna jednak rozpoznała go i powiedziała: idź do Reims, szlachetny delfinie, tam będziesz namaszczony i koronowany, tam staniesz się namiestnikiem Pana Niebios i królem Francji. No i tymi tonami przekonywania, że oto zesłał ją sam Bóg, by wygrać wojnę, w końcu dostaje pod władanie pewną liczbę żołnierzy, no głównie po to, że chciano, by udowodniła tę swoją, jak się wtedy wydawało, niedorzeczną teorię. I tak bitwa po bitwie 29 kwietnia 1429 roku przybywa wraz z Karolem pod Orlean i po kilku dniach zaczyna wygrywać tam bezpośrednie starcia z Anglikami. No właśnie, Joanna zainspirowała żołnierzy i innych dowódców, by z cofającej się obrony przejść w taki bezpośredni, bezpardonowy atak. No i tak udało się między innymi wyzwolić Orlean.
A Joanna, wiedziona boskimi planami, zdecydowała się ruszać do Reims, by odbić tamte ziemie, które wedle tradycji były miejscem koronacyjnym władców francuskich. I Reims bramy otworzyło 16 lipca 1429 roku, więc dzięki jej poczynaniom prawowity następca tronu, czyli tzw. Delfin, Karol VII, mógł zostać tamże koronowany następnego dnia rano i od tej pory formalnie władać Francją, co miało podnieść morale i ducha francuskiego wojska i społeczeństwa, ale też stawiać pozycję Francji w tej wojnie w zupełnie innym, nowym położeniu. Wróćmy jednak do naszego obrazka. Ma on wręcz taki tryptykowy charakter, ponieważ postacie na nim są tak jakby stłoczone w trzech grupach na środku i po każdej ze stron. I każda z tych części opowiada o wydarzeniach trochę z innej perspektywy. Historia opowiedziana przez Matejkę nie dzieje się tylko tu i teraz, ale jak to zawsze u niego z takim luźnym podejściem do faktów historycznych, ponieważ wybiega trochę również w przyszłość. Zacznijmy sobie jednak najpierw od omówienia najważniejszych postaci, które możemy dostrzec w tej arkadzie stłoczonych ponad 60 osób ukazanych na tle remskiej architektury. I w tym pochodzie, który dąży od prawej ku lewej stronie, na główny plan wybija się oczywiście nasza główna bohaterka, czyli Joanna d'Arc, ukazana w pozie na koniu, gdzie w jednym ręku trzyma sztandar, a drugą wznosi ku niebu, albo odwołując się do boskiej interwencji, o czym zaraz, albo pozdrawiając stłoczonych dookoła niej francuskich obywateli. Matejko ukazał ją wręcz jako taki pomnik przypominający starożytnych władców, których majestatyczność ukazywano właśnie w pozach konnych, jak na przykład Aleksandra Macedońskiego czy Marka Aureliusza. Joanna d'Arc ukazana jest tak jakby w dwóch wymiarach, w tym przyziemnym, w otoczeniu tłumu, dostojników królewskich i rodziny, jako przywódczyni wojska, która ocaliła Francję, ale także w tym bardziej mistycznym, jako pasterka owiec namaszczona do tego zadania przez Boga. Bo właśnie nad nią możemy zauważyć sylwetki trzech świętych: Małgorzatę, Michała Archanioła i świętą Katarzynę, którzy, jak wcześniej Wam wspomniałem, zgodnie z legendą, mieli objawić się jej i zainspirować ją do walki. Matejko dzięki nimi ukazał właśnie tę możliwość boskiej ingerencji, która tchnęła Joannę do działań, ale także która doprowadziła do obsadzenia na tronie Delfina. Jak wiemy, z późniejszych wydarzeń limit boskich interwencji dla Joanny niestety się wyczerpał. No poza może jednym malutkim momentem, który Matejko również uchwycił w tym obrazie, a dokładniej w jego dolnej, środkowej części.
Możemy zauważyć tam kobietę trzymającą dziecko, które wznosi ku Joannie. To ikonograficzny zapis jedynego znanego cudu, który miał się stać za pośrednictwem kobiety i który doprowadził do uznania ją za świętą. Chodziło o to, że dziecko, które było martwe, pod dotykiem Joanny dosłownie na chwilę ożyło, na tyle, by można było je ochrzcić. No porażający ten cud, ale też dziecko może oznaczać na przykład kolejne pokolenie, które miało po Joannie przejąć tę schedę, kontynuować jej walkę, no i przejąć wartości, które sobą reprezentowała. W środkowej części obrazu jesteśmy w stanie zobaczyć jeszcze dwie wyraźnie wyodrębniające się postaci, ale o nich powiemy sobie na sam koniec, kim są i co na tym płótnie oznacza ich obecność. Przesuńmy się teraz bardziej w lewo, gdzie możemy zobaczyć m.in. rodziców Joanny d'Arc, Jacques'a d'Arc i Isabelle Romée. Z jednej strony matka patrzy się z takim uwielbieniem na córkę, a ojciec z drugiej spogląda z przerażeniem na płonącą za nimi pochodnię, próbując siebie i swoją żonę przed tymi płomieniami ochronić. Nad nimi, w majestatycznej pozie siedząc na koniu, mamy ukazanego dzierżącego w dłoniach miecz, na którego spływa łaska Boża i moc Michała Archanioła, kontabla Artura III Bretońskiego, głównego dowódcę sił francuskich, którego oryginalnie nie było w katedrze w Reims, no jednak wsławił się on później m.in. zdobyciem Paryża. Dlatego Matejko tak czy inaczej chciał jego postać wyróżnić i tutaj go umieścić jako takie ważne ogniwo, które się przyczyniło w zwycięstwie nad wojskami angielskimi. Przed nimi, tak jakby na czele pochodu, idzie z kolei Jan Orleański, który dowodził obroną Orleanu. Niesie on przed sobą insygnia koronacyjne polskich królów. Jak to? No oczywiście oryginalnie podczas tamtych wydarzeń ich nie było, były jeszcze w posiadaniu Anglików. No jednak, jak to Matejko, postanowił tę opowieść trochę ubarwić. No i je tam umieścić, dla oczywiście podkreślenia doniosłości chwili. A wygląd owych insygniów był inspirowany insygniami Kazimierza Wielkiego, polskiego władcy. Przenieśmy się teraz do prawej strony obrazu. Oczywiście wydawać by się mogło, że najważniejszymi postaciami są tam przyszły król Karol VII wraz z małżonką Marią Andegaweńską, którzy w pochodzie pod baldachimem zmierzają ku katedrze, no by zostać koronowanymi władcami Francji.
Co ciekawe, Karol nie darzył jej jakoś szczególną miłością, chociaż to właśnie dzięki rodzinie małżonki głównie zawdzięczał to zwycięstwo w wojnie stuletniej nad Anglikami. Ale Matejko uznał, że jest tam ktoś ważniejszy. Pomimo obecności mnogiej liczby wojskowych, arystokratów, którzy przyczynili się do pokonania Anglii, to ukazani są oni wręcz jako podnóżek pewnej kobiety. A kobieta ta, jak możecie zauważyć, również mieści się pod tym namalowanym przez Matejkę baldachimem, który nagle nie oznacza takiego wyodrębnienia pary królewskiej, ale raczej łoże małżeńskie. I mowa tu oczywiście o Agnès Sorel, która gdyby namalować ją zgodnie z faktami historycznymi, miałaby wtedy 7 lat. No ale Matejko oczywiście nagiął trochę fakty. Dlaczego? Za kilkanaście lat zostanie ona metresą króla, czyli jego oficjalną kochanką. Urodzi mu czwórkę dzieci. No i będzie uważana za jeden ze zwiastunów upadku władzy Karola VII. Co ciekawe, prawdopodobnie też zostanie zamordowana przez jednego z jego synów. Chociaż bardziej skłaniam się ku wersji, że ktoś wczuł się zbyt mocno w leczenie jej z pasożytów za pomocą rtęci. Matejko był niesamowitym mistrzem symbolizmu i w swoje prace często wplatał ukryte symbole i motywy, które najczęściej miały mało wspólnego z historią dziejącą się obok portretowanego wydarzenia, bo najczęściej właśnie ilustrowały one przeszłość albo przyszłość. I właśnie tę przyszłość możemy tutaj zobaczyć. Gdzie? No objawia się też ona między innymi, oprócz Agnès Sorel, sposobem ukazania sztandaru, który powiewa nad głową Joanny i skierowany jest ku parze królewskiej. I prawdopodobnie na sztandarze obok imienia Chrystusa i Maryi znajdował się wizerunek Boga, który tutaj jest odwinięty. No i ma ilustrować psalm o odwróceniu przez Pana oblicza swego. Bo przecież nad Joanną powiewa ten sztandar normalnie, symbolizuje boskość, czystość, dziewictwo. A odwrócone oblicze od pary królewskiej może zwiastować tylko rychły upadek moralności, no i ten nieszczęsny romans Karola z Agnes. Ale powiedzmy sobie wreszcie o tych dwóch postaciach ze środkowej części, o których wcześniej Wam wspomniałem i obiecałem, że do nich wrócimy. Jeden z nich to muzyk, artysta, dzierżący instrument, który schyla się po upuszczony przez Joannę wieniec laurowy. Jednak spogląda on na nas i kątem oka stara się uchwycić nasz wzrok. Być może próbuje przekazać nam, że to właśnie do zadania artysty będzie należało pieśnią i obrazem podjęcie tego, co jest istotą prezentowanych tu wydarzeń.
No i Matejko tę istotę namalował, bo chyba najważniejszą postacią na tym płótnie jest chłopiec z pochodnią, patrzący się wprost na nas. On sam tę twarz swoją przed tymi płomieniami zasłania, ale już wie, co wydarzy się za kilka lat. Wie też Matejko i dlatego pomimo tych 60 postaci królów, arystokratów, Joanny, istot boskich, świętych, to ten mały, prosty chłopiec zwiastuje tragedię, pożogę i upadek. W końcu Joanna za kilka lat skończy na stosie po pokazowym procesie, wcześniej uwielbiana przez Francuzów, a później schwytana i sprzedana Anglikom, oskarżona przez nich o herezję i przywiązana do pala wśród płomieni 30 maja 1431 roku wyda swe ostatnie tchnienie. To właśnie może też jej ojciec zobaczył w pochodni, przed którą siebie i swoją żonę chroni. Może on też jest świadomy tego, co stanie się z jego dzieckiem. Dla ciekawych, później już w ponownym procesie Joannę oczyszczą z zarzutów i uznają ją za niewinną 7 lipca 1456 roku, tylko tak trochę parę lat za późno, bo z Joanny to już będzie kupka popiołu. No ale jej legenda będzie wiecznie żywa. W końcu najpierw beatyfikowana w 1909, a później kanonizowana 11 lat później i do dzisiaj jest symbolem wielu rycerskich cnót i wartości. Niestety sam obraz, jak wspomniałem Wam wcześniej, w latach swojej premiery no nie zyskał uznania, a i teraz próżno szukać jego jakiejś wielkiej popularności i rozpoznawalności. A prawdopodobnie jest to najgenialniejsze dzieło Jana Matejki, najbardziej dojrzałe, przemyślane, co tylko potwierdzają wypowiedzi konserwatorów, którzy podczas renowacji zajmowali się tym arcydziełem. Wszystko tam było przemyślane, każda kreska i postać nie wzięły się z przypadku. Każda z nich była namalowana w ten sam sposób, z dbałością o najmniejsze detale. I dopiero później Matejko, używając swej autorskiej, doprowadzonej do mistrzostwa techniki, niektóre postaci bardziej oddalał, wyodrębniając jednocześnie z tłumu tych najważniejszych. Tak więc prezentuje się największe rozmiarowo płótno Matejki i być może największe warsztatowo. Jeśli macie taką możliwość, to koniecznie odwiedźcie pałac w Rogalinie. Stańcie przed tym obrazem i chłońcie go. Dajcie znać też w komentarzu, czy chcielibyście omówienie także innych dzieł mistrza Jana, w tym na przykład kazania księdza Piotra Skargi, przed którym i po którym nic w polskim malarstwie nie było już takie samo. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to też koniecznie zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Dajcie też łapkę w górę, a my cóż, widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!